Witam serdecznie. W tej chwili mamy 1 stopień, odczuwalne -1, zachmurzenie 98%, szansa opadów 5, umiarkowana jakość powietrza. O 15 będzie najcieplej 12 stopni. Taki to dzisiejszy dzień się zapowiada. No i cóż, mamy astronomiczny dzień wiosny. No u mnie cały czas robota. W każdym razie już plecy zrobione, jak widzicie. Już zrobione. Tutaj na tapecie przody. No i tak bardzo goniłam, śpieszyłam się, ponieważ byłam zaciekawiona, jak one wyjdą. Czy ten wzór dobrze dobrałam, bo tak wydawało mi się, że będzie idealnie pasował. No i oczywiście pasuje. Rozszerzę, tutaj jest jeden motyw. Rozszerzę go tak. Tu przechodzi następny. To jak się zblokuje, to będzie taki inny efekt. Też Wam pokażę. Ten jeden motyw. Motyw składa się z 18 oczek. Zobaczcie, listki takie idą na dwie strony. Tu listek. Tu są cztery dziurki ażurowe, takie dziureczki. O, podkreślające ten listek. Tu następne na jedną stronę i na drugą stronę. Te listki idą naprzemiennie, ale rozdzielają je dwa lewe oczka, przedzielają, tu przedzielają tą stronę jedną i drugą i tu motyw, ale tutaj już są cztery oczka, bo dwa są na tą stronę i dwa na tą stronę. Tu już cztery przedzielają ten motyw, a tu przedzielają dwa lewe oczka, przedzielają te listki po prostu, które tutaj są. Zrobiłam szerszą plisę trochę, wydaje mi się, że tak będzie lepiej. Tak jakoś wydawało mi się, że to będzie fajnie. No i zobaczcie, no wzór nie jest ściągający, jest bardzo fajny, bo niektóre wzory trzeba oczka dodawać, bo ściągają, a ten jeszcze jak się zblokuje ten wzór, to będzie jeszcze lepiej.
Bo on jest bardzo podatny i fajnie się robi takim wzorem, bo to jest taka elastyczna praca, bym powiedziała. Bo jak wzór jest ściągający, to ta robótka robi się taka sztywna. A tu jest wszystko takie, widzicie, wszystko takie elastyczne. No i jest bardzo fajna włóczka do tego, to też jest ważne. Robię włóczką, kto nie wie, to robię włóczką Merino Gold, 200 metrów, turecka. Tutaj jest 51% akrylu, 49% wełny. Ściągacz robiłam drutami 4,5, po ściągaczu robię piątkami. No przybywa fajnie ten kolor, o tu troszeczkę, o tutaj w tym motku jest taki bardziej zbliżony do naturalnego w tym motku kolor, bo tu troszeczkę taki za bardzo rozjaśniony, on taki nie jest, on jest jeszcze bardziej troszeczkę, ale już ten motek oddaje ten kolor. No jest troszeczkę tak się rozjaśnia. Bardzo fajnie robi się tym wzorem, ale znowu jak to u mnie bywa, chociaż <laughs> ja często tak robię. Tą stronę robię według schematu tak jak wypada, a tą stronę robię znowu tak jak mówiłam, lustrzane odbicie. W zasadzie kto nie chce, to nie musi, bo to oczko, wzór kończy się na tym listku. I tu idą, te dziureczki idą w tą stronę. A tutaj gdyby szło w tą stronę, a tutaj ja chcę, żeby one się tak równomiernie rozchodziły z tej strony i z tej strony. Więc tutaj gdyby była taka ciągłość, to by te oczka nie szły w tą stronę, tylko szłyby w tą stronę, tylko szłyby w tą stronę. To też w zasadzie mogłoby tak być, no ale ja już robię tak, jak robię zawsze, żeby było jednakowo i tak, i tak. Tak jakoś mi się lepiej podoba taka forma. Zresztą ja tym sposobem i tak będę pracować, ja pracuję, ponieważ przyjdą podcięcia, wycięcie dekoltu pod pachami, więc jeżeli wytnę, że tak powiem, parę oczek i nie będzie ich, więc ten wzór też się zmieni, że na przykład będzie pół listka i jak teraz zacząć, żeby to wszystko współgrało. Więc ja też robię tą właśnie od tyłu Od tyłu liczę, sprawdzam, jakie oczko ma być i wychodzę na to oczko, które powinnam robić i robię to oczko tak do końca. Także to jest bardzo fajny sposób, który pomaga na to, żeby właściwie robić dalej robótkę po podcięciach, po na przykład straceniu iluś tam oczek, żeby po prostu dalsza część szła, bo to wtedy i tu się zmieni, bo jak będę tutaj robiła te skosy, więc i tu oczka będę zabierała po jednym, więc i tu się zmieni. Będzie i pół listka, będzie tylko ten listek, także i tu trzeba wiedzieć, jak zacząć, żeby wyjść na to właściwe oczko, więc ten sposób jest idealny. Ten sposób jest idealny, żeby to sprawdzić po prostu i wtedy nie ma żadnej pomyłki, bo najgorsze, co może być, to jest prucie. Najgorsze, co może być, to jest prucie i lepiej temu po prostu zapobiec. No i tak widzicie, robótka w całej okazałości, no troszeczkę może przesadziłam, bo robię <laughs> non stop prawie, że jeszcze chcę tutaj Wam pokazać. O tak przybliżyć. O tak widzicie, tu widać jeden motyw, drugi motyw i trzeci motyw. U mnie są trzy motywy z 18 oczek. Na plisę wzięłam 16 oczek. Plisę robię wzorem francuskim, czyli z każdej strony oczka na prawo. I z prawej strony, i z lewej strony. O, teraz z daleka Wam pokażę. To on jakby, ten wzór będzie zblokowany, tak jak mówię, to te motywy będą bardziej takie widoczne. O, tutaj też ładnie widać właśnie te listki, jak się układają. No, trzeba, wiadomo, być uważnym, jak się w ogóle, no jak się <laughs> cokolwiek robi, to trzeba uważać i myśleć, co się robi, bo można nie tak zrobić i pomylić się i w ogóle. Także to jest normalne przy tego typu pracach i w ogóle, że trzeba skupić się nad tym, co się w danej chwili wykonuje. No i widzicie, nawet się nie spodziewałam, że tak szybko mi ten tył pójdzie, bo byłam ciekawa tych przodów, jak one mi wyjdą. No ale jeszcze zrobię takie przybliżenie może.
O tak, widzicie. Tak to idzie, taki motyw jeden. Listki idą, o tu bardzo jest widoczny ten listek. Listki idą na jedną i na drugą stronę. Później o te dziureczki będą, to będzie jak wszystko będzie zblokowane, to one będą takie widoczne, te dziurki. I te listki też będą. No uważam, że dobrałam wzór do tej włóczki. Jak myślicie, podoba Wam się? No cóż, dziergam dalej. Bardzo przyjemna praca. Jeszcze niebieska włóczka na mnie czeka, kobaltowa. No ale najpierw skupiam się na tym, co robię. Zrobię blezerek, dopiero będę myśleć o następnej. Widzicie, jak tu ładnie. Jeszcze tutaj wezmę z tej strony, pokażę. O tak. Te listeczki tak bardzo ładnie. One będą bardzo ładnie wyglądać po zblokowaniu. Pięknie. Bo to wszystko teraz tak się wydaje, że to takie zbite, no, ale to wszystko się rozłoży pięknie, jak będzie zblokowane i będzie całkiem inny efekt. Całkiem inny. Tak wygląda moja robótka na dzisiejszy dzień. Z każdą chwilą się zmienia, bo zawsze coś tam w wolnej chwili dorobię i przybywa.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh. Baby.